Witam na kolejnej prezentacji, na której przedstawię sposób połączenia ze sobą w Autodesk Vault dokumentów, które nie są ze sobą powiązane przez aplikację, w której są tworzone, na zasadzie podpinania jednego dokumentu do drugiego jako załącznik. Wybierając sobie na przykład instrukcję obsługi czy jakąś dokumentację ruchową jakiegoś urządzenia, mogę wybrać funkcję załącznik i do wybranej wersji czy zmiany dokumentu dołączyć jakiś inny dokument z repozytorium. Załóżmy, że ta instrukcja w Wordzie jest to instrukcja obsługi jakiegoś tam przykładowego urządzenia i pod tą instrukcję podpinam model wykonany w Inventorze. Można oczywiście jednocześnie podłączyć kilka różnych dokumentów, a ja dla przykładu wybiorę tylko jeden. Klikam OK. Wybiorę sobie jeszcze kolumnę załączniki. I w tym momencie widzimy, że ten dokument Worda ma podpięty pod siebie jakiś inny dokument. Jak to sprawdzić? Klikamy na zakładkę użycia i w tym momencie widzimy, że do tej naszej instrukcji jako załącznik jest podpięte złożenie. W drugą stronę, wybierając sobie złożenie, wybierając zakładkę gdzie używany, widzimy, że to złożenie jest używane jako powiązany dokument z instrukcją obsługi. W ten sam sposób możemy łączyć na przykład karty katalogowe, czy jakieś rysunki wykonane w innych aplikacjach, czy nie wiem, programy do maszyn numerycznych. Możemy łączyć z modelami wykonanymi w Inventorze, czy rysunkami wykonanymi w AutoCADzie jako załączniki i w tym momencie mamy, można powiedzieć, porządek w dokumentacji. Od razu widzimy, jakie dokumenty powinny być ze sobą powiązane, jakie są relacje między dokumentami, nawet jeżeli te dokumenty są dla siebie dokumentami zupełnie obcymi i niepowiązanymi na etapie tworzenia w jakiejś tam aplikacji, tak jak w przypadku części złożeń czy rysunków w Autodesk Inventor. To tyle na tej bardzo krótkiej prezentacji. Zapraszam na kolejne.